I tak dalej.
Co jak zareagowali mniej więcej kurna na tego kurczaka, co tu byłeś?
Siatki. W porządku, mówię, że fajnie to wygląda.
Teraz kombinuję z burrito, nie?
O, burrito też, nie? Bo macie te holy taco tutaj, nie?
A jadłeś kiedyś burrito?
No jadłem, jadłem.
Na ostro czy na łagodnie?
Ja lubię tak wyśrodkowanie, jak już mam jeść, nie?
Dobra, jak coś, zamówienie jest ready.
Ale i tak muszę poczekać 3 minuty.
Dobra. Ja muszę poczekać? Z zamówieniem coś nie tak?
Dostaniesz burrito.
Na burrito? Dzięki bardzo.
Do oceny.
Dobra.
Chcę to nazwać Gringo Rolo, ale będzie tutaj jeszcze challenge zrobiony.
Aha.
To będzie nazywał się La Chupacabra.
Z jakimś sosem pewnie ostrym?
Kur...
Tak?
Tak jest 2-2,5 miliona Scoville'a.
No to ładnie.
Zeżresz 15% zniżki i trafiasz na ścianę.
Tak?
Nie zeżresz, to płać.
Fajnie. A ile takie burrito będzie kosztowało?
25 zł.
Ej, widzowie, mamy darmowe burrito będzie, widzowie. Możesz powiedzieć, co tu jest?
A kur...
Mam się bać?
Tak, jak wiedzą, co to jest chili con carne, to niech czytają.
No to ja wiem, dobra. Po tej dostawie, widzowie, robimy test burrita. Patakie mi dał, patakie mi pan zrobił. Ej, dobre. Tak wygląda w środku. Jest fasola, są frytki, jalapeno i sosik. Jeszcze jakieś warzywa chyba. Dobre. Ej, tu jeszcze jest mięso mielone z tym sosem ostrawym. Ej, dobre to jest. Tak wygląda w środku, nie? Jest gitara. Ostatnie gryzy tej buły i damy ocenę. Od 1 do 5. Dobre 4, dobre 4. Sosik ładnie piecze. Poczułem go. No i co, fryteczki, ja lubię frytki. Zawijane w tortille. Holy taco zaspa. Tak by było 5, jakby jeszcze picie dał.